Że cię fatygowałem, ale sprawa jest naprawdę poważna, Harry. Siadaj, proszę cię. Proszę cię, siadaj.
No.
Sprawa jest naprawdę poważna i niecierpiąca zwłoki.
I co?
Jak wiesz, pracuję w policji od 30 lat i nikt nigdy nie wystrychnął mnie. Tak
Tak. To wiem bardzo dobrze, ale o co chodzi? Co się stało?
więc, no, do rzeczy. Otóż może słyszałeś o doświadczeniach przeprowadzanych w Instytucie Genetycznym profesora Holma. Hmm? Wprawdzie o tej sprawie nie mówi się i nie pisze, ale może...
Coś tam obiło mi się o uszy, ale dokładnie nie wiem, o co chodzi.
A? Aha. Aha. Ja też dowiedziałem się wszystkiego dopiero teraz. Niestety biologia była mi zawsze dość obca. Wybacz więc pewne nieścisłości.
Hmm?
Tak. Rzecz polega na tym, że profesor i jego asystent odkryli metodę oddziaływania na ludzkie geny.
Tak?
Metodę, dzięki której można gruntownie zmieniać ludzkie właściwości.
O.
Wynik ich doświadczeń jest <laughs> wprost niewiarygodny. Człowiek, czy raczej nadczłowiek, który potrafi dokonać rzeczy, o jakich my, śmiertelnicy, możemy tylko marzyć.
Ciekawe.
Ciekawe. Ciekawe i straszne. Straszne. Wyobraź sobie, że rozwój tego mutanta, tak go bowiem nazywają, trwa 2 lata. Przez 2 lata z niemowlaka wyrasta dojrzały człowiek.
Ciekawe.
Tak, ale to jeszcze nic w porównaniu z innymi jego właściwościami. Czekaj. Czekaj, zapisałem sobie. <clears throat> Zapisałem sobie kilka danych. O, tutaj, tak. W marszu osiąga szybkość około 50 km na godzinę. A więc coś w rodzaju 7-milowych butów. Potrzeba snu minimalna, tylko godzina lub 2 na dobę. Absolutna wytrzymałość na ogień, zdolność regeneracji, jeśli utnie mu się nogę, natychmiast odrasta. Rana dla normalnego człowieka śmiertelna goi się w okamgnieniu. Wszystko żerne, nie wyłączając kanibalizmu. Kanibalizmu.
Ciekawe.
Kanibalizm.
Doprawdy zadziwiające.
Tak. Tak. Poczekaj. Rzecz najważniejszą zostawiłem na koniec. O, zdolność wpływania na świadomość innych ludzi. Może każdego i gdziekolwiek, bez względu na to, czy mówi z nim bezpośrednio, czy też oddziaływuje nań jedynie telepatycznie, przekonać do najbardziej absurdalnej i nieprawdopodobnej sprawy. Przekonać i ewentualnie wykorzystać to
Nie rozumiem.
jak nie, no może na przykład przekonać biedną rencistkę, że przed tygodniem pożyczyła od niego pół miliona. No, albo starą pannę, że jest jej pierworodnym synem, albo przechodniowi wpadającemu pod ciężarówkę wmówić, że nie ma żadnego samochodu w pobliżu.
Tak? A to doprawdy interesujące.
No, to nie jest tylko interesujące, to jest groźne. Proszę cię, mutant posiadający takie możliwości może być niebezpieczny dla innych. Kilku takich mutantów mogłoby doprowadzić do zagłady całej ludzkości, oczywiście gdyby chcieli to uczynić. Więc dlatego też wstrzymano wszystkie doświadczenia w Instytucie Genetycznym. Wstrzymano oczywiście na razie.
No więc?
Ale posłuchaj, jednego mutanta, jednego przedstawiciela owej nadrasy powołano jednak na świat. Tak, trzymano go przez kilka lat w absolutnej izolacji i oczywiście w najgłębszej tajemnicy. Ale posłuchaj, mimo wszelkich środków ostrożności, jakie podjęto, udało mu się uciec. Właśnie dzisiaj. I co ty na to?
Ja? No cóż.
No, profesor Holm obawia się, niestety chyba słusznie, że mutant będzie teraz agresywny wobec ludzi. Diabeł zerwał się z łańcucha. Monstrum, które niczego i nikogo się nie boi.
<laughs> Słucham, szefie.
Tak. Tak, czeka nas trudne zadanie. Po pierwsze, Harry, absolutna dyskrecja. Nikt nie może się o tym dowiedzieć. Trzeba zapobiec panice. Po drugie, musimy się cholernie pośpieszyć i schwytać go, zanim się coś stanie. To nie będzie łatwe. Pomyśl, że to nie jest zwyczajny rzezimieszek czy pospolity złodziejaszek, ale ktoś, kto stoi o wiele wyżej od nas. Dlatego właśnie Zaprosiłem cię tutaj. Chcę się z tobą naradzić. Wiesz, że mam do ciebie pełne zaufanie i że uważam cię za swoją prawą rękę.
Tak.
No.
Powiedziałeś, że mutant posiada zdolność wpływania na świadomość innych ludzi. A więc odpowiedz mi na jedno pytanie.
Tak.
Co byś zrobił, gdybym to ja był tym mutantem?
<laughs> Nie wygłupiaj się. To najmniej odpowiednia pora na takie żarty.
Żarty? Pytam cię, co byś zrobił, gdyby zbiegły mutant, jedyny przedstawiciel owej nadrasy, zasugerował ci na odległość, żebyś wykręcił ten, a nie inny numer telefonu i zaprosił go do siebie, do domu, w przekonaniu, że masz do czynienia ze swoim długoletnim <laughs> współpracownikiem <laughs> Harrym, który albo o niczym nie wie, albo w rzeczywistości wcale nie istnieje.
No wiesz, no, ale po co by... Dlaczego?
Żeby cię zlikwidować i w ten sposób rzucić ostrzeżenie i wyzwanie wszystkim, którzy by zamierzali coś przeciw niemu przedsięwziąć.
Ale Harry, ja ciebie znam od lat. Ja <clears throat> muszę chyba zapalić po raz pierwszy od 5 lat.
Nie udawaj, że idziesz po papierosy! Wiem, że chcesz wziąć pistolet z lewej szuflady biurka. Ale pozwól, że ci przypomnę, iż mutant posiada zdolność regeneracji. <laughs> Jeśli utnie mu się nogę, natychmiast odrasta. <laughs> I że rana śmiertelna dla zwyczajnego człowieka u mutanta goi się w okamgnieniu. Sam więc przyznasz, że szkoda by było pocisku dla takiego potwora.
Słuchaj, Harry, słuchaj, czy nie powinniśmy już zrezygnować z tej zabawy i zacząć poważnie rozmawiać?
No?
Widzisz, ja... Harry, posłuchaj, ja ci naprawdę ufam. Ja nikomu... Ja i chciałbym, aby... Uff. Jestem uratowany. Och, udało mi się wymknąć. Ale...
Ale jak stąd wyjść? Jedyne drzwi prowadzą do tamtego pokoju. No to ja... Telefonu tu nie ma. Okno. A, tak, tylko okno.
Prawdopodobnie chcesz wyjść przez okno i uciec. Nie będę cię ostrzegał przed ryzykiem skakania z piątego piętra. Przypomnę ci tylko, że mutant osiąga w marszu szybkość 50 km na godzinę. <laughs> Coś w rodzaju siedmiomilowych butów. <laughs> Także złapię cię, nim zdążysz zrobić 10 kroków. Próżny wysiłek! <laughs> No nie?
Harry, to jest ja. Harry, jak chciałem powiedzieć, że... Harry!
Nie wiesz, jak się do mnie zwracać, co? Tym się nie przejmuj, to nie ma znaczenia. Przypomnę ci jeszcze inne wyjątkowe właściwości mutanta, na przykład potrzeba snu minimalna, wystarczy ledwie godzina lub dwie. Absolutna wytrzymałość na ogień I to najważniejsze zostawiłem na koniec. Mutant jest wszystkożerny i nie można wykluczyć u niego nawet kanibalizmu. Najpierw jednak weźmiemy się za drzwi.
Nie, ten facet zaraz przegryzie drzwi, kręci mi się w głowie. O.
Chyba zemdlał. <laughs> To ci dopiero... To przeklęte drzazgi. To ja rzeczywiście wgryzłem się w te drzwi, żeby to wyglądało jak najprawdziwiej.
Zmiana diety raz na jakiś czas nigdy nie zaszkodzi. No jak, szefie? No doszedłeś już do siebie. <laughs>
Co to ma znaczyć?
To ma znaczyć, że przyszliśmy złożyć ci gratulacje z powodu 30-letniej pracy w policji. A jeśli idzie o to, co się zdarzyło przed chwilą, to był tylko taki żart. Powiedzieliśmy sobie po prostu, że skoro w ciągu tych 30 lat nikt cię nie wystrychnął na dudka, to nie zaszkodzi, jak my spróbujemy.
No to prawda jest.
No i widzisz, udało się.
No ale jakże to? No przecież ten mutant naprawdę istnieje. No sam profesor Holm zawiadomił mnie o tej sprawie.
<laughs> Oczywiście, mutant istnieje, Ale wcale nie uciekł. Siedzi sobie spokojnie w swoim bezpiecznym gniazdku, to znaczy w Instytucie Genetycznym i najprawdopodobniej słodko sobie śpi. A jeśli chodzi o profesora, to jest on po prostu wujem Harry'ego. Zaraz go poznasz osobiście. Zaprosiliśmy go tutaj. Panie profesorze Holm, prosimy.
Wuju, chodź już tutaj!
No proszę.
A, witam pana, witam. Holm jestem. Mam nadzieję, że pan się nie gniewa. Sam pan rozumie, że nie mogłem im odmówić. Uznałem to za znakomity żart i obiecałem im, że wezmę w nim udział. Jeszcze raz bardzo pana przepraszam.
To łobuzy. I pana zdołali namówić, żeby tak mnie podejść po 30 latach pracy. Bo muszę panu powiedzieć, profesorze, że w ciągu tych 30 lat pracy nie udało się nigdzie, nikomu.
Wiemy, wiemy.
Wiemy, wiemy.
I wszyscy wiedzą, i profesor też. Nikt nigdy nie wystrychnął cię na dudka.
Aż do dzisiaj.
<laughs> Ale teraz napijmy się szampana.
O tak, szampana, tak. Gdzie kieliszki?
Gdzie kieliszki?
Tak.
No, dajcie, dajcie, dajcie.
O właśnie, o tu.
Tu w tej szafie tutaj leży. O, prawdziwy francuski szampan. <laughs> A niech tam. Już wam wszystko darowałem.
A więc zdrowie komisarza.
Na następne 30 lat pracy.
Zdrowie. Niech żyje jubilat.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Dziękuję. Dziękuję. Ja piję wasze zdrowie. Przepraszam na chwilę. Odbiorę telefon. Halo? Tak, tak, już w tej chwili. To do pana, <clears throat> profesorze. Ach, dobry, dobry ten szampan.
No, w ogóle wszystko jest udane. <laughs> Nie tylko szampan.
Udało nam się to, co nie udało się przez 30 lat nikomu. Dajcie kieliszki, to trzeba uczcić porządnie.
Nie, nie, no zaczekaj, zaczekaj na wuja. O, już skończył. O.
Panowie,
Co?
panowie, mutant uciekł. I tym razem naprawdę.
Coś potrafię. Pracuję już 30 lat w policji i nikt nie powie, że udało mu się wystrychnąć mnie na dudka.
W Teatrzyku Zielone Oko przedstawiliśmy Państwu słuchowisko według opowiadania Zbynka Czernika w przekładzie Andrzeja Czcibora Piotrowskiego. Wystąpili Ignacy Machowski, Zdzisław Wardejn.